Przez kilka miesięcy nie nagrywałem nowych materiałów, ponieważ sporo się zmieniło w moim tradingu. Przede wszystkim mnóstwo się uczyłem i ciężko pracowałem, dlatego mimo że ciągle pojawiały się ciekawe tematy, no nie miałem czasu nic nagrać. Więc w ciągu ostatnich 4 miesięcy nauczyłem się więcej niż przez ostatnie 6 lat. Miałem szczęście skorzystać z mentoringu dwóch świetnych traderów i spojrzeć na trading z zupełnie innej strony. Ponieważ to jest bardzo ciekawy okres w moim życiu, postanowiłem nagrać w końcu materiał, tak jakby był to ostatni materiał w moim życiu. Być może faktycznie tak będzie, ponieważ nie oszukujmy się, no, trading wychodzi mi lepiej niż bycie YouTube'owym influencerem. Więc to, co najbardziej się zmieniło w moim podejściu do tradingu, to rezygnacja z runów inwestycyjnych, o których nawet nagrałem tutaj materiał. Być może runy są dobre dla inwestorów z bardzo małym kapitałem, ale czy tak samo byś handlował, mając na koncie na przykład 100 tysięcy złotych? Ponadto uważam, że konsekwentne zarabianie małymi łyżeczkami jest na dłuższą metę bardziej opłacalne niż wykręcanie raz na miesiąc kosmicznych wyników. Zobaczcie krótki materiał, jaki nagrałem w listopadzie, ale nie miałem go okazji jeszcze tutaj opublikować.
Czasami natrafia się na słowa, które są inspirujące i mogą zmienić podejście do tradingu. Jakieś 2 lata temu przeczytałem książkę Jareda Tendlera Mental Game of Trading. No i subskrybuję sobie tutaj jego profil na Twitterze. No i dzisiaj były takie słowa, które po prostu cały dzień nad tym myślałem. Przetłumaczyłem to. Jeżeli powtarzasz zły nawyk, utrwalasz go i sprawiasz, że bardziej prawdopodobne jest, że ponownie się pojawi. Chyba że zrozumiesz, dlaczego tak robisz i zastosujesz lepszy system gry, który będzie obejmował zrozumienie emocji, które skłaniają cię do stosowania tego nawyku. No i nawet tam podpisałem się w komentarzu, że cały dzień nad tym się zastanawiałem. No i <clears throat> moim błędem, taką emocją, która mnie skłania, nie wiem, to jest, żeby zrobić jak najszybciej właśnie ileś tam set procent, no ale niestety to oznacza dużo większe ryzyko, no i bardzo szybki utratę tego kapitału i powrót do punktu wyjściowego. No i właśnie dzisiaj zarobiłem na Forexie 4%, tak? I mówię, no to tylko 4%, dobre i to. No ale policzyłem, że tak <laughs> naprawdę to 4% dziennie, jeżeli jest to procent składany, to przez rok inwestowania, czyli 200 dni, to daje taką kwotę. Czyli to jest 255 tysięcy procentu składanego. I niby to jest 4% dziennie, ale tak naprawdę po roku, gdyby się tego trzymać, to <laughs> urasta do ogromnej kwoty.
Tak więc no to był taki przełom dla mnie.
W Polsce najbardziej ceni się inwestorów osiągających zawrotne stopy zwrotu rzędu kilkaset procent. Widać to zwłaszcza przy okazji różnych konkursów. Kto osiągnie tam na przykład 700%, od razu staje się celebrytą, jest zapraszany do wywiadów i współpracy z brokerami. Akurat teraz odbywa się konkurs Trading Skill, w którym ja też biorę udział pod nickiem Lemon. I kilku uczestników faktycznie osiągnęło wspaniałe wyniki. Tutaj jest podsumowanie po 8 tygodniach, więc niektórzy mają po 100%, ale no 75% uczestników, tutaj gdzie nie ma tych żadnych słupków, to wyzerowało swoje konta. No to taka jest właśnie cena za żądzę wygranej. Każdy dąży do tych wielkich wyników, no a niestety kosztuje to czasami wyzerowanie konta, ponieważ gra się na bardzo dużym ryzyku. Moją filozofię małych łyżeczek można podejrzeć tutaj na Forex Factory. Tam są podłączone 4 konta, w tym to konkursowe Trading Skill. Więc wszystkie konta są na plusie, tak? Mimo że nie osiągnąłem tutaj jakichś zawrotnych wyników, no ale cały czas do przodu. No i uważam, że taką filozofią się daleko dalej zajdzie niż właśnie wykręcając jakieś ogromne wyniki. Być może moją optykę na zarabianie, na wyniki tradingowe zmieniły też trochę firmy prop tradingowe. W poprzedni piątek zaliczyłem pierwszy etap oceny w jednej z firm prop tradingowych, czyli takiej, która udostępnia Ci kapitał i która później dzieli się z Tobą zyskami. Więc aby nawiązać współpracę z taką firmą, zwykle się płaci opłatę, około 1% udostępnionego kapitału. To, co teraz nagrywam, to nie jest materiał sponsorowany. Chciałem nawet ukryć nazwę tej firmy, <clears throat> no ale byłoby tutaj z tym za dużo edycji, więc pewnie się i tak domyślicie. Więc kapitał, jaki tutaj wybrałem, to było 25 tysięcy i tu są pewne zadania, że po prostu minimum 2 dni tradingowe, maksimum chyba 30 dni i trzeba wykręcić 10%. Nie, tutaj w challenge'u tym to było 5%. No ale ja o tym nie wiedziałem i celowałem w 10%. No i te warunki zostały spełnione i udało się to zrobić w ciągu jednego dnia. No to konto jest podpięte tutaj pod My Forex Factory, pod Forex Factory, no i w 100% transakcji było tutaj wygranych, tak? No ale to raczej traktuję to w kategorii, że to mi się <laughs> poszczęściło. Najlepiej jest to robić w swoim tempie przez 10 dni, co najmniej, chyba miesiąc jest maksimum. Więc tutaj było minimum trading, 2 dni tradingowe, mi się to udało zrobić w jeden, a więc w zasadzie teraz, jeżeli wykonam jakąś transakcję, jakąkolwiek, to zostanie mi to zaliczone, tak? Tak i zamykamy ją od razu.
Tak, z zyskiem, czyli no i tutaj prawdopodobnie zostanie to kryterium, no nie wiem, musi się to zupdate'ować. No ale handlowałem dzisiaj drugi dzień, więc prawdopodobnie zostanie to zaliczone. Więc może w tym materiale powiem więcej o firmach propriety trading i może kogoś też zainteresuje ten temat i też spróbuję swojego challenge'u.
Firm propriety tradingowych jest bardzo dużo. Każda ma swoje plusy, odmienne systemy wynagradzania, organizuje różne promocje dla potencjalnych traderów oraz konkursy dla traderów, którzy dla nich pracują. Niektóre firmy pobierają początkową opłatę, inne comiesięczny abonament, a inne nie pobierają żadnych opłat, ale zabierają połowę zysków. Programów współpracy z traderami jest mnóstwo i nie zamierzam ich tutaj wszystkich omawiać. Zamierzam raczej skupić się na korzyściach, jakie możemy osiągnąć, współpracując z takimi firmami. Plusem jest na pewno nauka dobrych nawyków, zarabiania małymi łyżeczkami i trzymania ryzyka w ryzach. Firmy prop tradingowe wymagają, aby trader nie stracił więcej niż 10% kapitału albo 5% jednego dnia. To jest moim zdaniem dobry wymóg, który wielu z nas pozwoliłby zachować konto. Należy więc unikać konkursowych albo YouTube'owych wygranych RR typu 10 do 1, bo to podwyższa dynamiczny kapitał, od którego liczona jest maksymalna strata. Należy też pracować minimum 10 dni w miesiącu, co uczy regularności. Na pewno jest to ciekawy pomysł dla każdego, kto nie ma dużego kapitału. Bo jeśli na przykład 2000 zł to wszystko, co posiadasz i chcesz utrzymywać się z tradingu, miesięcznie musisz wypracować 200, może 300% zysku. Takie zyski na dłuższą metę są nierealne, co pokazują zresztą konkursy traderów. Ale jeśli taką kwotę przeznaczysz na opłaty za challenge w firmie prop tradingowej, uzyskasz dostęp do 50 tysięcy dolarów i nawet jeśli wypracujesz tylko 1% miesięcznie, będzie to początkowo posiadane 2000 zł. Czy 1% miesięcznie jest do osiągnięcia? Myślę, że tak. Pamiętaj, że firmy prop tradingowe potrącają 10 do 25% zysku w zależności od Twojego stażu. Podobno praca taka jest łatwiejsza psychicznie. Trader z takiego propu powiedział kiedyś, że kiedy traci, to nie ma obciążenia psychicznego, bo to nie są jego ciężko zarobione pieniądze, tylko należą do firmy. Nie do końca mogę się pod tym podpisać, bo kapitał należy zawsze szanować, ale rozumiem tę optykę. Jednym z błędów, jaki popełniają początkujący traderzy takich firm, jest granie całym dostępnym kapitałem, w tym przykładzie 50 tysiącami dolarów. Aby uratować swoje konto, należy grać tak, jakby się miało 5000 dolarów, a nie 50 tysięcy, bo przy 10% straty odpadasz.
Jak wspomniałem, firmy prop tradingowe mają zróżnicowane stawki za przystąpienie do programu i po nawiązaniu współpracy otrzymujemy zwrot tej opłaty. Nie analizowałem na bieżąco warunków różnych firm, a po prostu zainteresowałem się dwiema największymi. Różnica między nimi jest taka, że w jednej wpłaca się opłatę i skacze się od razu na głęboką wodę, a druga umożliwia bezpłatny okres próbny, po którym jest kolejna weryfikacja. Są wyspecjalizowane strony, które porównują tutaj warunki tych firm prop tradingowych. W okresie próbnym niektóre dopuszczają 5% straty, 10%, a nawet 12% maksymalnej straty przy jednoczesnym warunku wypracowania 8% zysku. Więc wydaje mi się, że ten wymóg 12% maksymalnej straty i 8% zysku jest najkorzystniejszy dla tradera. No ale ja nie doradzam wyboru firmy, no każdy musi sam się wczytać w warunki. To, co mnie zaskoczyło tutaj podczas mojego próbnego handlu, to niskie koszty transakcyjne, przynajmniej w tej firmie, której robiłem ten test. Podczas kiedy u brokera Orbex jest to 8 euro od lota, w IC Markets 5,5 euro, to w FTMO jest tylko 3 dolary. Tutaj jest jeden lot funta, prowizja jest 3 dolary. Poza tym, no, ewentualna upadłość firmy propriety tradingowej zabolałaby nas także mniej niż upadłość tradycyjnego brokera, bo u brokera trzymamy własne pieniądze, a w propie no, przepadłby tylko dwutygodniowy zysk. Niektórzy radzą nawet współpracę z dwiema firmami prop tradingowymi, bo gdyby komuś się powinęła noga i strata przekroczyła dozwolone 10%, to mógłby od razu zacząć zarabiać w drugiej firmie bez konieczności powtórnej ewaluacji. No i niektóre firmy pozwalają też automatycznie kopiować zagrania z innego konta poprzez automatyczne kopiowanie. Jest to z pewnością temat rzeka, ale ponieważ nie współpracuję jeszcze z żadną firmą prop tradingową, nie jestem w stanie wszystkiego opowiedzieć. Może kiedyś wrócę do tego tematu, albo ktoś z Was skomentuje pod filmem lub opowie o swoich doświadczeniach. Dziękuję za obejrzenie tego materiału.